To jest właśnie z tej płyty, bo tam jest ten, ten, ten numer chyba, nie wiem, Lucyfer on się nazywa, gdzie Maciej Maleńczuk śpiewa, miał śpiewać.
Okej. Mhm.
Wiesz, Maciek był bardzo zajętym człowiekiem, pewnie jest do dzisiaj. I Ner do mnie mówi, słuchaj, wiesz co, wyeksportuj tylko Maćkowi podkład, bo będzie nagrywał, ma tylko jeden slot wolny. W sobotę może wziął studio, od dwunastej do trzynastej musi nagrać te wokale, potem gdzieś jedzie.
Tak.
Więc ja, przyzwyczajony do pracy in the box, gdzie masz routing wewnętrzny, stawiłem bans, zgrałem piosenkę Lucyfer, wysłałem na wskazanego maila i spotykamy się w poniedziałek w studiu i Ner dzwoni do Maleńczuka, Maćka i mówi, ty, co nagrałeś? A Maciek mówi, no wiesz co, dostałem tylko stopę w lewym uchu i klika, ale nagrałem. Okazało się, że routing cały był przez stół wypuszczony i ja jedyne co miałem to na kanale pierwszym stopę, na drugim klika. To wysłałem Maleńczukowi i on do tego nagrał wokale i te wokale są na płycie w tej piosence.
I to siadło.
Siadło. Dlatego jest recytowany, <laughs> nie śpiewany. Nie dziękujcie, kochani, naprawdę. Najśmieszniejsze było to, to pokazuje też poziom luzu, bo nikt o to nie zrobił żadnego dymu.
Tak.
Po pierwsze Maciek w ogóle był fantastyczny, bo, bo po prostu nie zadzwonił, co jest grane, tylko mówi, dobra, nagrywamy, nie?
Jak zły. Którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli kiedykolwiek to obejrzy. Tak, tak.
Stopa w jednym kanale, wiesz, bo był trigger, więc była stopa tylko jedna z dwóch i klik. Nie wiem, dziwny numer, ale okej.
Czyli technicznie była co druga.
Co druga. I metronom. I on nagrał do metronomu jam, cieniem, coś tam, recytację i to wylądowało na płycie i siadło.
I siadło.